Systematycznie, codziennie, o tej samej porze. To absolutnie nie oznacza, że osoba, która taki lek bierze, jest osobą chorą. Przygotowuje się tam do kolejnych wyzwań, doprowadzić do spektakularnych zmian. Witam, kochani, w kolejnym odcinku. Przypominam ci, którzy zobaczyliby ten odcinek jako pierwszy, że będę dzisiaj mówił o lekach z grupy SSRI, grupie leków antydepresyjnych, o inhibitorach wychwytu zwrotnego serotoniny. Pierwsza część tej opowieści odbyła się tydzień temu, tak więc warto najpierw przesłuchać pierwszą część odcinku o SSRI-ach, a dzisiaj będziemy mówić dalej. Więc jak takie leki stosujemy? W bardzo prosty sposób. W bardzo prosty sposób po prostu najczęściej przyjmujemy jedną tabletkę dziennie rano. Natomiast co jest istotne? Istotne jest to, żeby dać temu lekowi czas na to, żeby zaczął pracować. To nie jest tak w przypadku stosowania tego typu leków, że efekt pojawi się natychmiast. Bywa, że on się pojawia bardzo szybko, jeszcze tego samego dnia, co pewnie należy przypisać efektowi placebo. Bywa, że pojawia się już po 2-3 dniach, natomiast powinien pojawić się mniej więcej po około 2 tygodniach. Jeśli nie pojawia się efekt działania leku po 4 tygodniach, to to stanowi wskazanie, ażeby zwiększać dawkę tego leku, ewentualnie żeby rozważyć zmianę tego leku na inny lek. Ale żeby tak zrobić, lek trzeba brać systematycznie, codziennie, o tej samej porze. Jest to łatwe, bo robimy to rano, w związku z tym na przykład jeżeli dajemy ten lek osobom starszym, a potem ktoś, opiekun wychodzi do pracy, no to może dać to rano. Jeżeli dajemy dzieciom, tak, ja nie jestem fanem dawania dzieciom leków, ale w pewnych sytuacjach jest to konieczne, to podajemy przed pójściem do szkoły. I ten lek dajemy tylko raz dziennie. Każdy lek ma tak zwaną farmakokinetykę, on działa w odpowiedni sposób i nie dajemy tych leków 2 razy dziennie, 3 razy dziennie, dajemy je o stałej porze i dajemy raz dziennie. To jest bardzo ważne. I bardzo ważne jest, żeby tego nie odstawiać w sposób, można powiedzieć, niekontrolowany, bo można tym zrobić tylko bałagan. Dlaczego? Ja to podam taki przykład. Jeżeli chcielibyśmy, powiedzmy, na przykład pomalować choinkę, tak? Albo jeżeli lakierujemy samochód, to nie jest tak, że weźmiemy tutaj kubełek farby, maźniemy tam parę razy pędzlem i ta choinka będzie umalowana, ten samochód będzie wylakierowany. Tak? My musimy kłaść dużo warstw, żeby osiągnąć skutek. Dlaczego? No dlatego, że inaczej tylko kawałek, że tak powiem, tego towaru będzie pomalowany. Podobnie jest Jeszcze bardziej w ośrodkowym układzie nerwowym. Tutaj, żeby ten nasz mózg się wysycił, tak, żeby ten lek dotarł, żeby on osiągnął odpowiedni poziom, odpowiednie stężenie, musi to potrwać. Tak? To jest proces, który trwa. W związku z tym niestety nie osiągamy efektu natychmiastowego. Dlatego jeżeli ktoś ma pojedynczą, stresującą sytuację, na przykład nie wiem, pogrzeb, tak? I boi się, że będzie źle funkcjonował podczas tego jednego izolowanego wydarzenia, które ma nastąpić za chwilę, to nie jest to wskazaniem do zastosowania leku z grupy SSRI. Tak? Stosujemy je wtedy, kiedy chcemy osiągnąć dłuższy efekt, tak? Pozbyć się zaburzeń depresyjnych, pozbyć się zaburzeń snu, pozbyć się tego typu problemów, zaktywizować w jakiś sposób, mieć siłę do działania. To jest bardzo ważne, żeby brać ten lek w sposób systematyczny, w sposób cykliczny. Druga jakby bardzo istotna kwestia jest taka, lekarze mają czasami zwyczaj wprowadzania kilku leków naraz. W przypadku interny pediatrii to jest uzasadnione, tak? Bo jeżeli ktoś przychodzi z zapaleniem oskrzeli, no to musimy włączyć, powiedzmy, nie wiem, tam antybiotyk, jakiś lek w postaci wziewnej czasami, dajemy oczywiście leki, czasami na przykład sterydy, tak? Leki przeciwgorączkowe, może istnieć konieczność włączenia tlenu i tak dalej, tak więc jakby stosujemy politerapię, tak? W przypadku stosowania leków w psychiatrii powinniśmy w warunkach pozaszpitalnych, bo w warunkach szpitalnych to jeszcze może być inaczej, ale w warunkach pozaszpitalnych powinniśmy wprowadzać jeden lek, każdy lek pojedynczo. Jeżeli wprowadzimy na przykład naraz dwa leki, a pacjent się będzie źle czuł, to my nie wiemy, czy ten pacjent się źle czuje po leku A, czy źle się czuje po leku B, czy też kombinacja leku A i leku B na niego źle działa. Lekarze, którzy wprowadzają na przykład czasami trzy leki naraz, popełniają w mojej opinii błąd. A poza tym, po co mamy leczyć pacjenta dwoma czy trzema lekami, skoro może się okazać, że pacjent dobrze się będzie czuł już po zastosowaniu jednego leku, tak? Kolejną kwestią jest kwestia dawki. Na początek warto jest, stosując każdy lek w psychiatrii, ale w szczególności SSRI, podać tak zwaną minimalną skuteczną dawkę. Tak? Jak ktoś nigdy nie brał żadnego leku, to stosujemy, zaczynamy od takiej minimalnej dawki, nawet wprowadzamy lek, stosując pół dawki. Tak? Może się okazać, że ta mała dawka będzie działać. To po co pacjent ma wydawać, nie wiem, dwa razy więcej pieniędzy, biorąc na przykład 20 mg leku escitalopram, skoro może sobie wziąć 10 mg i będzie się dobrze czuł. Tak? Stosujemy minimalne dawki i staramy się stosować monoterapię. Tak? Dopiero jak po pewnym czasie pacjent mówi, że ten lek mu nie wystarcza, to dołączamy jakiś tam kolejny lek, zwiększamy dawki. Więc zaczynamy od małych dawek i zaczynamy od monoterapii, wprowadzamy jeden lek.
Bardzo poważnym błędem jest stosowanie dwóch leków z tej samej grupy leków. Tak? No nie stosuje się w medycynie, psychiatrii dwóch SSRI-ów naraz. Tak? Jeżeli ktoś wprowadzi dwa różne leki o tym mechanizmie działania, to nie tylko może to prowadzić do poważnych następstw w postaci tak zwanego zespołu serotoninowego. Tak więc tego robić nie należy. Takie działanie jest błędem. Należy pacjenta o tym uprzedzić. To jest bardzo ważne. Pacjent musi wiedzieć, że te leki tak, a nie inaczej działają. Czasami lekarz przepisuje lek, mówi proszę brać, proszę brać rano i koniec tematu. Taki pacjent nie wie na przykład, że nie powinien takiego leku, nie wiem, przerwać, jeżeli po 3 dniach się będzie źle czuł, tak? Więc jakby trzeba tego pacjenta uprzedzić. Te leki SSRI takim najbardziej znanym lekiem, nie wiem, być może nawet pierwszym lekiem był tak zwany Prozac, to był taki znany amerykański lek. I to jest właśnie lek z tej grupy. Jak ludziom mówię o tym leku, to często oni się mniej stresują, ponieważ pacjent, który przychodzi do gabinetu, on nie wie, czy ten lek, który mu daje psychiatra, to jest tak zwany ciężki psychotrop, tak? Czy to jest łagodny lek antydepresyjny, a to jest dla ludzi bardzo ważne, ponieważ już samo przyjście do psychiatry wielu ludzi stresuje i w jakiś sposób stygmatyzuje. Zastosowanie leku pogłębia ten stan, więc trzeba bardzo jasno wyjaśnić, że to są leki, które stosowane są powszechnie w zwykłych, łagodnych stanach depresyjnych. To absolutnie nie oznacza, że osoba, która taki lek bierze, jest osobą chorą. Leki z grupy SSRI, jak wszystkie leki, dają jakieś tam działania niepożądane. Tak? Jeżeli weźmiemy sobie ulotkę i przeczytamy tą ulotkę, no to tam tych działań niepożądanych jest bardzo dużo. No, wynika to z polityki firm farmaceutycznych, one muszą się zabezpieczyć i muszą rzeczywiście podawać te nawet rzadkie działania niepożądane. One tam są pogrupowane w częste i w rzadko występujące działania niepożądane. Jeśli chodzi o tą grupę leków, to mogę powiedzieć tak. Rzeczywiście pacjenci skarżą się na problemy z przewodu pokarmowego, a to jakieś tam pobolewania, a to zgagę, a to brak apetytu. Zresztą <laughs> te leki czasami są stosowane w odchudzaniu, z uwagi na to, że na pewien czas osłabiają łaknienie. Te objawy z przewodu pokarmowego, czasami senność, takie objawy są rzeczywiście zgłaszane. Jeżeli się pojawiają objawy jakieś takie, no nazwijmy to gwałtowne, typu tam jakieś tam kołatanie serca, prawda, czy jakieś tam spadki ciśnienia, to raczej nie jest to spowodowane braniem tego leku. No, część pacjentów, sam fakt, że bierze lek o takim działaniu i w jakiś tam sposób stresuje, to nie są leki, które dają poważne działania niepożądane. Ja te leki stosuję u pacjentów, którzy mają i poważnie chory układ krwionośny, i u pacjentów, którzy są, nie wiem, na przykład po przeszczepach, prawda, i tak dalej, i tak dalej. To są naprawdę, naprawdę bezpieczne leki. Te leki można łączyć z innymi lekami.
Ale oczywiście decyzja zawsze należy do lekarza, szczególnie pacjenci, którzy na przykład wiedzą, że źle reagują na leki, albo pacjenci na przykład po przeszczepach narządu, gdzie jeden lek może wpływać na metabolizm innych leków, które to już inne leki są niezwykle istotne dla takiego pacjenta, żeby były w odpowiednim stężeniu, bo w przypadku gdybyśmy zakłócili to stężenie, to mogłoby dojść do odrzucenia przeszczepu nawet. No to to wymaga czasami u takich, powiedzmy, pacjentów podwyższonego ryzyka nawet czasami konsyliów, tam konsultowania się. Ja mam teraz na przykład taką pacjentkę, która ma cukrzycę typu pierwszego i przy zastosowaniu leków pojawiły się u niej wahania cukru. W związku z tym w takim gronie endokrynolog, diabetolog, psychiatra, no, obserwowaliśmy, zastanawialiśmy się nad wprowadzeniem nowego leku. No, koniec końców okazało się, że było to spowodowane jakimiś tam błędami dietetycznymi. No niemniej jednak u pacjentów z grupy podwyższonego ryzyka, którzy, tak jak mówię, cierpią na jakieś tam poważniejsze choroby, muszą doświadczeni lekarze o tym decydować. Najcięższym takim, można powiedzieć, działaniem niepożądanym, bardzo rzadkim, jest tak zwany zespół serotoninowy, ale o tym będę mówił w innym odcinku. Zainteresowani mogą sobie o tym przeczytać bez problemu w internecie. Mogę tylko powiedzieć, że w swojej wieloletniej praktyce stosowania naprawdę u, myślę, że tysięcy pacjentów leków SSRI nigdy się z taką sytuacją nie spotkałem. Jakie są koszta takiego leczenia? One nie są wysokie. Większość tych leków jest na zniżkę. To jest zniżka 30%, także część tych leków, większość tych leków to są leki refundowane. To leczenie kosztuje jest między kilkanaście, a powiedzmy tam 20, 20 kilka złotych miesięcznie, także to nie jest drogie leczenie, a może naprawdę doprowadzić do spektakularnych zmian. No bo teraz jakich efektów oczekujemy? Tak? No po pierwsze pacjent ma się dobrze czuć, tak? W tym sensie, że ma mu minąć smutek, ma mieć więcej energii do działania, ale my mierzymy ten efekt działania leku w sensie długofalowym poprzez zmiany, jakie zachodzą w jego życiu, tak? Żeby zaszły jakieś zmiany, to często potrzebny jest czas. Dlatego pada pytanie, jak długo brać leki z grupy SSRI. Otóż powiem tak, minimalnym takim okresem, gdzie należy to robić, to jest okres mniej więcej około 3 miesięcy. Jeżeli ktoś, powiedzmy, nie wiem, nie zdał matury, jest z tego powodu zestresowany, pobierze te leki, potem już się lepiej czuje, już przygotowuje się tam do kolejnych wyzwań, to można to przerwać, ale nie jest naprawdę niczym złym, jeżeli taki lek się bierze, nie wiem, przez na przykład rok, a nawet kilka lat, a u wielu pacjentów, zwłaszcza starszych, można taki lek brać do końca życia, tak? Dlaczego nie? Jeżeli kobiecie zmarł mąż, tak? Ona jest wdową, mieszka sama, no nie czuje się z tym dobrze, bierze inne leki, leczy na sobie nadciśnienie, tam powiedzmy cukrzycę, różne inne schorzenia, no dlaczegoż miałaby nie brać razem z tym lekiem, nie wiem, powiedzmy na nadciśnienie, leku o charakterze SSRI. Zresztą te leki, one poprzez hamowanie jakby takiego pobudzenia ośrodkowego układu nerwowego, poprzez uspokojenie pacjenta, często też prowadzą, dają dobre efekty nawet w leczeniu nadciśnienia tętniczego, tak? Zamiast podwyższać dawkę leku na nadciśnienie, można zastosować ten lek i to daje dobry efekt, tak więc nie należy się bać długotrwałego stosowania tych leków. Ja podkreślam, że inny jest cel leczenia u osoby, która ma, nie wiem, 75 lat, tak? A inny jest cel leczenia u osoby, która na przykład w tym roku zdaje maturę. Tak? Nam chodzi o to, żeby ludzi nie tylko uwalniać od smutków, ale pobudzać do działania, żeby zmieniać im życie. Takim klasycznym przykładem jest stosowanie leków SSRI w leczeniu fobii społecznej, ale o tym powiem w następnym odcinku. Serdecznie dziękuję. Proszę o subskrybowanie, o komentowanie i do zobaczenia za tydzień.